Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony piwus. Witam was w 13 odcinku z Dying Light na moim kanale. Moi drodzy, ale fabuła zapieprze, niedawno było 17%, już jest 22%, więc chyba nie ominą nas misje główne, żeby jeszcze dobić sobie ten 25 poziom przetrwania, ale to potem. W dzisiejszym odcinku po pierwsze możecie zostawić koniecznie lajka, jeżeli seria wam się podoba. Jeżeli jesteście nowi na kanale, to zasubskrybujcie go sobie, będę bardzo wdzięczny, dziękuję bardzo. <laughs> Nie wiem, co chciałem powiedzieć, tak zaciąłem się nagle. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, zajmiemy się pozyskiwaniem tkanki sprintera. Trzeba to zrobić w nocy. Jak wiemy, ja jestem takim kurwa mocno, mocno takim low skillowym graczem, jeżeli chodzi o noc i o przemieńców i o to wszystko, ale postaram się to zrobić. A mianowicie jesteśmy w bezpiecznej strefie. Przewiniemy sobie grę do nocy, ja szybko wyskoczę, mam nadzieję, że nie będzie wirali po drodze, błagam, proszę, żeby nie było wirali. Postaram się szybko to zabrać, jakby tam jest pułapka świetlna w ogóle, co jest też turbo jakby fajne. Spróbuję to szybko zabrać, zabić tego ziomka i mam nadzieję, że da mi gra jakby przeskipować to do rana, bo wiem, że tam było mówione, że o, nie możesz z tym zwlekać, coś tam, coś tam, więc jak będę musiał to zanieść w nocy, to będziemy mieli ciekawy odcinek. Ale póki co prześpimy się do nocy. Bo jak zwykle pieprzę już minutę, już nikt tego nie ogląda. Dobra, moi drodzy, tak. 13 godzin później. Ja nie mogę wybierać sobie ekwipunku, jak jestem tutaj. Na ulicy jest cicho.
Flaszki zombiaka dla doktorka. Sztuk raz.
Czy to było tak zajebiście proste, że ja właśnie to zrobiłem? Kurwa, mam tylko nadzieję, że nie powie, że hej, potrzebuję jeszcze więcej tego, czy coś tam, nie? Mam nadzieję, że to jedno wystarczy. Dobra. Dobra. Wbiliśmy chyba poziom. Tak, wbiliśmy poziom. Ej, a kurwa, że to było takie proste, to bym zrobił to w poprzednim jeszcze odcinku, ale dobra, już nieważne. Mamy nowy odcinek, więc będziemy mogli się rozwinąć. Pastuch elektryczny. Naucz się używać pułapek z ogrodzeń elektrycznych. Naucz się wytwarzać gwiazdki do rzucania z dodatkowymi efektami. Naucz się wytwarzać z roślin wspomagaczy, którym używają walkę bez zmęczenia, dłuższe bieganie. Właśnie, też muszę pamiętać, żeby zbierać roślinki ogólnie. A nigdy o tym nie pamiętam. <laughs> A regenerację, naprawy. Dobra, weźmy sobie to może. Po prostu. I teraz idźmy do doktora Zero.
Tak wiem, wzrost poziomu przetrwania. Może ja bym się poruszał po dachach, skoro to jest Dying Light. I mamy tutaj Parkeira, którego możemy wykorzystać. O, tu. Mhm. I to by było na tyle, bo Crane się zmęczył. Albo i nie. Tak się wydawało, jakby się zmęczył. O, ale się złapał, lol. Dam radę tu wejść?
Dopóki tu jesteśmy i mamy oko na wszystko, się nie przemknie.
Dobra, jestem.
A, Crane, wchodź, wchodź. Masz próbki, o które prosiłem? Świetnie, fenomenalnie. Właśnie opowiadałem doktorowi Camdenowi o tobie.
Witam, panie Crane. Dobrze, że pan dla nas pracuje. Zdaje się pan być bardzo zdolną osobą.
To ciekawe, co tym stworom zastępuje krew. Światło czułe. Jako broń głowę dam, że całkiem groźne. Ale to dygresja. Daję ostatnią porcję odczynnika i zapasowa fiolka. A niech mnie. Ta tkanka. Pozytywny wynik na zrekombinowanego wirusa. Camden, wiesz, co to znaczy?
Eksperyment z mięsem zadziałał.
Gdy zaszczepiłem próbki mięsa z rekombinowanym wirusem, wtedy zadziałało. To tłumaczyłoby te przeróżne mutacje. Nie dam rady. Camden mógłby. Ma potrzebny sprzęt, ale przecież nie mamy szans dostarczyć mu wyników.
A nie możecie wymieniać informacji przez radio?
Za dużo danych, panie Crane. Zajęłoby całe lata. Obaj byśmy uświerkli, zanim by skończył.
Woda, woda, wszędzie woda i ani kropli do picia.
Doktorze Camden, a gdybym dostarczył to do pana osobiście? I dane, i próbki.
Panie Crane, przedostanie się do mnie byłoby szalenie niebezpieczne.
Ale może nam pomóc, prawda?
Nawet nie wiesz, ile to wszystko znaczy. Dla mnie, dla wszystkich. Dam ci znać, gdy wszystko będzie gotowe. A teraz musisz iść. Tyle roboty. Tyle roboty.
No, to muszę przyznać, że ładnie, bo mamy przełom w sprawie.
Hej, Crane, jesteś? Poszliśmy z Omarem rozwalić to gniazdo.
Kurwa, mać debil.
Że co? Do jasnej cholery, Rahim, mówiłem ci, że ja to zrobię!
A, jasne, bo ty się lepiej ode mnie znasz na materiałach wybuchowych. Sam mówiłeś, że jesteś tylko turystą. Ale słuchaj, zjebało się. Mocno się zjebało.
Co się stało? Gdzie jesteście?
Na wiadukcie i wszystko się tu...
Idźcie na torowisko, schowajcie się, już do was idę!
Omar! Za tobą! Za tobą!
Rahim! Rahim! Szlak!
No dobra, idziemy im pomóc. Ogólnie tam...
Brecken, słyszysz mnie?
Słyszę cię, co jest?
Idę po Rahima.
Rahim? Jest gdzieś tutaj, w wieży.
Niestety nie. Poszli z Omarem wysadzić gniazdo i wpadli w tarapaty.
Oni co? Szlak! A skąd wzięli materiały wybuchowe?
No, ukradłem je Raisowi.
O Jezusie Chryste!
Jestem prawie na miejscu. Uratuję go, Brecken.
Niech lepiej ci się uda. Masz go uratować, słyszysz? Uratuj go, żebym mógł mu dupę słoić. A Jade o tym wie?
Nie.
Na litość boską, nie mów jej. Sama poleci go szukać, a tylko tego mi trzeba, żeby też dała się zabić. Jasna cholera!
No ogólnie sprawa się mocno zesrała, muszę przyznać. To torowisko jest u góry. Ja pierdolę, czemu ta mapa jest tak mało intuicyjna? Jak ja mam tam teraz wejść? Może tędy? O Jezus, dobra. Tam jest skrzynia. Tam jest coś jakby wejście. Tylko nie wiem, czy to... Ja pierdolę, jeszcze się zaraz sam zabiję. Dobra. Już myślałem, że się nie złapię tego. Mamy dopiero 7 minut, także raczej zdamy radę go uratować. Dobra, weź już do końca tutaj. Ogólnie nie wiem, czy nie spadają FPS-y, ale nie mam jak tego sprawdzać teraz na bieżąco.
O cholera. Niedobrze.
Aha, przeszukaj ciała, okej. Okej. Następne ciało gdzie jest? Ogólnie co jakiś czas na drugim ekranie odpala mi się panel boczny, który nie powinien się odpalać. Ale właśnie mam jakiś problem ostatnio też z laptopem, coś jest kurwa ewidentnie nie tak. Gdzie jest więcej tych ciał? A ja miałem 20 petard, a jeszcze zrobiłem więcej ogólnie.
Tak, idźcie sobie tam i mi nie przeszkadzajcie w przeszukiwaniu ciał. Dobra, 74 toporny nadziak. Dobra. Gdzie mogą być kolejne ciała? Tu coś jest? Nie. Tutaj też nie. Tutaj jest jeszcze jedno ciało. Jeszcze? Ilu ich tu było? Jezus. Idźcie sobie tam. No, zajebiście. Nie wiem, szukam tych ciał, ale nie mogę ich znaleźć. To mnie troszeczkę frustruje, nie ukrywam. Tego już... No Jezus, weź mnie zostaw, kurwa. Te wirale to jest najgorsze ścierwo ogólnie. Sorry, że się nie odzywam, ale chcę to zrobić, nie mogę. A, tu, a nie, to jest deska podłogowa. A tu był kurwa ziomek, ja go nie widziałem, Jezu.
Gdzie ty cholera jesteś? Brecken, to ja.
O Jezu, zostawcie mnie.
Tylko ciała zabitych, ani śladu Rahima.
Cholera. Masz jakiś pomysł, gdzie mógł pójść?
Kazałem mu się schować na torowisku.
Znajdź go! Słyszysz? Niech ten gnojek tylko spróbuje dać się zabić.
Dobra, to idziemy szukać Rahima na torach kolejowych. Tu. Ogólnie, jeżeli ktoś ogląda te odcinki tak faktycznie longiem, całej do końca, to mógłby mi napisać, czy w ogóle zagląda w ten opis, bo tak szczerze nie chce mi się pisać tych opisów. Zajmuje to zbyt dużo czasu, a nie wiem, czy ktoś zwraca w ogóle na to uwagę. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś mówił, że spoko, że tak jest napisane, czy coś.
Aha. No chodź. No chodź, taki cwany jesteś, to przełaź tu do mnie. On jest na tyle rozumny, że on wie, jak tu wejść? Serio? Dobra, chyba nie jest na tyle rozumny i nie wie, jak tu wejść. Czy ja wejść tu do środka? Wygląda na to, że chyba tak. A więc trzeba wejść do góry. Jezus. Ale te wirale są strasznie uciążliwe. Czy będzie w ogóle gdzieś wejście na to torowisko? Czy ja muszę wejść jakby głównym wejściem i tam będą jeszcze więcej zombie i tak dalej? <laughs> Nie wiem. No zaraz się okaże. No raczej tak.
Na wiadukcie znalazłem tylko ciała zabitych. Wygląda na to, że Rahimowi udało się uciec. Powiedziałem mu, żeby schował się na torowisku. Jest więc szansa, że jeszcze żyje. Proszę cię, Rahim, żyj.
No to się okaże, czy on żyje. To nie jest takie wszystko jeszcze, wiecie, hop siup, że tak powiem.
Tak jest! Podchodźcie, jebane skurwysyny! Zabiorę was wszystkich ze sobą do grobu!
Plany, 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 plany. Koktajl Mołotowa zrób. Sztuk dwie najlepiej, bo mam zajebisty pomysł, jak się ich pozbyć. Bo nie będzie mi się chciało z nimi walczyć pojedynczo. A tamten wiral gdzieś drze pizdę za tym. A ten się pali, już się nie pali. Czajcie, że ta broń zadaje 74 punkty, kurwa, obrażeń i ona nie jest w stanie zabić ich na strzała, na przykład w głowę? To bardzo niedobrze. Dobra, otwieramy to i zobaczymy, czy on żyje w ogóle.
Aha, już nie mam... Czekaj. To cię rozjebę w ten sposób. Już zdechłeś? Elegancko.
Crane, myślałem, że już po mnie, więc uzbroiłem bomby. Wybuchną za mniej niż 5 minut.
Cholera, ty krwawisz!
A? A, zaciąłem się. Nic to. Po prostu podłóż te bomby.
Nie ruszaj się, rozumiesz? Zaraz wracam.
Że co ja mam teraz, kurwa, iść to pod... Jezus, przecież to nie jest takie proste, przecież tam jest pełno przemieńców, stary, coś ty odjebał. Gdzie ja mam z tym iść niby? Tu jesteś, mam 3 minuty w ogóle. Aha, nie wiem, gdzie mam iść nawet.
W terminalu jest wejście do kanałów, koło zachodniej ściany. Wejdź tam, tunel zaprowadzi cię do gniazda.
Okej. No dobra, ryzyk fizyk, widzowie, no co? Albo zginę, albo to zrobię. Czekaj, gdzie to kurwa jest? Tu jest to. Dam radę szybciej płynąć? Dam radę szybciej płynąć, okej. Mam tylko 3 minuty jeszcze.
Jestem z powrotem na powierzchni.
Widzisz ten wielki przepust po prawej? Idź tamtędy. Jak już wejdziesz do budynku, skocz na rampę i wejdź piętro wyżej. Musisz umieścić bombę na jednej z tych wielkich kolumn.
Na rampę piętro wyżej, gdzie mam niby iść? Bo źle poszedłem ogólnie. Mhm. Chyba na stówę źle poszedłem. Złapiesz się? Aj, chuja się złapałeś. Czekaj, no wejdziesz do budynku, wejdź na rampę. Aha, że tutaj, dobra. Mógłbyś wypierdalać ode mnie? Ja pierdolę, jestem useless w tą gierkę, naprawdę. Czy mogę?
To jest tu gdzieś? A, to jest tu.
Pierwsza gotowa.
Dobra. Teraz uważaj. Znajdź jakieś schody i wejdź na następne piętro.
Kurwa, zablokowałem się.
Szukaj takiej kolumny, jak poprzednio.
Ja pierdolę, on tam nie wskoczył.
Załatwione.
Zrobione?
Aha. Panie strażaku, proszę wypierdalać. Aha. Dobra. Kurwa, jak stąd wyjść? A, tędy, czekajcie.
Rahim! Udało się! Twój plan zadziałał! Rahim, słyszysz mnie?
O, wpadłem sobie sam do wody, elegancko. Dobra, ej, ja myślałem, że tam będą przemieńcy w ogóle, że to jest gniazdo jakby nie zwykłych zombiaków, tylko przemieńców. Ale to jest gniazdo zwykłych zombie, okej. Delikatnie zestresowałem, nie ukrywam.
Rahim! To ja! Udało się! Rahim! Żałuj, że tego nie widziałeś. A cały budynek się zawalił! Szlak! Nie, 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 Rahim, przestań! Rahim, to ja! Stary, to ja, Crane! O Jezu! Rahim, przestań! To pieprzone ugryzienie! O! Ty cholerny! Duży pieprzony dzieciaku! O! O Boże! Jade! O! O! O!
No.
Crane, słyszysz mnie? Co się dzieje?
Brecken. Rahim. Rahim nie żyje.
Jasna cholera. Wracaj tu i nic nie mów Jade. Przynajmniej na razie.
No.
Ogólnie ja gdzieś widziałem na jakichś screenach, jak robiłem miniaturki do Dying Lighta na początku, że ten Rahim był przemieniony i połączyłem sobie kropki, ale nie chciałem nic wam mówić. Wy pewnie to kurwa wiecie zresztą, co jak w ogóle ja próbuję oszukać. Ale no szkoda, jest taki słaby moment w tej grze teraz. No ale cóż. Ważne, że gniazdo zniszczone, ale szkoda, że...
Nie żyje. Ja zwyczajnie nie mogę w to uwierzyć. Co mam teraz zrobić? Co ja powiem Jade? Muszę wrócić do wieży. Rany, co ja mam jej powiedzieć?
No właśnie, ja też nie wiem, co bym jej powiedział, tak szczerze. Zdobyto punkt umiejętności 40 FPS-ów w grze. Jej! Super. Punkty przed... Kurwa, czemu ta gra ma tylko 30 FPS-ów? O co tu chodzi? Ej, czajcie to? Garniesz się, czy nie bardzo? Wow. Nie wiem, co się odjebało, ale gra aktualnie ma tylko 40 FPS-ów. Dobra, co my tu mamy? Handlarz. Zwiększ swoje umiejętności targowania się. Oto mistrz tarcz. Naucz się wytwarzać tarcze. He? Jak tarcz? Tarcze. Tarcze? No dobra, niech będą te tarcze, no co? Nauczymy. Okej. Czy gra odzyska swoją płynność, czy nie bardzo? Chyba nie bardzo. Dajcie mi sekundę, ja to spróbuję jakoś ogarnąć. Dobra, moi drodzy, gra złapała jako takie, powiedzmy, 80 FPS-ów. Nie wiem, co się stało, nagle straciła wydajność. Ja wracam do wieży, a że jest już końcówka odcinka, w sumie nie wiem, jak daleko jestem, bo jak jestem niedaleko, to mogę to zrobić tak, że tak powiem, chociaż nie, jestem w chuj daleko ogólnie, tak. Dobra, to ja sobie zatrzymam po prostu nagrywanie, dojdę do wieży i zaraz się widzimy.
Kopię robaki, żeby iść na ryby oczywiście. A co tu jeszcze jest?
Chcesz listę?
Nie, chcę iść na ryby. Jestem Omar Boss. Jeśli zaprowadzisz mnie na moje sekretne łowisko, dam ci w nagrodę coś, co dla mnie jest bezużyteczne, ale dla ciebie wspaniałe. Zgoda?
Dobra, palwrotkę, myślałem, że to jakiś dialog ważny. Nie wiem, gra ogólnie działa kurwa jak gówno aktualnie. Nie wiem, co się stało. Chociaż wieży jest przynajmniej 90 FPS-ów.
Herbata! Nie znoszę herbaty.
Dobra. Musimy iść do Jade.
Brecken?
Jak dzieciak zginął?
Ja musiałem go zabić. Było już za późno, przemienił się. Musiałem, przysięgam. Był też moim przyjacielem. Najlepszym, jakiego tu miałem.
Ja wiem, wiem. Wkurzał mnie, jak się brał za nie swoje. Ale on był dla mnie jak rodzina. I znów ktoś z nas. I znów trup brata.
Zaufałem mu. Powierzyłem mu te ładunki, Boże. Może gdybym go tam nie zostawił, może wtedy wciąż by żył. O nie. Jade!
Jade! Stój!
Jade, niech to szlag!
Weź, dajmy jej czas. Musi to strawić. Zir! W mordy! Leć na dół! Nie damy go komu!
Dobrze, moi drodzy, szykuje nam się niezła akcja, ale to już w następnym odcinku, ponieważ już mamy 26 minut, a ja nie będę wrzucał tego odcinka 3 dni, bo no jest problem z internetem ogólnie, ale to nie jest ważne. Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli się podobało, zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba oraz komentarz i słyszymy się już następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.